Witam dzisiaj Valtra T171. Silnik już na Common Railu. Co tu jest jakiś problem, przyjechał do nas. Tak. Na małych obrotach brak smarowania przekładni. Przekładni brak smarowania. Widzicie, o, pokażę wam. Zaraz go uruchomimy, tylko przejdę do sedna tematu. O co tu chodzi? Tak, pompę sprawdziliśmy, jest w porządku, daje ciśnienie niskiego i wysokiego ciśnienia. Akurat to jest wersja Hitach. Hitech, dobra, Hitech. Słuchajcie, teraz tak, taki temat. Na małych obrotach, poniżej 1000 obrotów się zapala smarowanie przekładni. Podpięte na manometrze. Pokazuje nam cały tam chyba, jak na wolnych obrotach, niecałe tam chyba 8 bar, już nie pamiętam, zaraz to pokażę wam, uruchomię go. Wstawimy na większe. Tak powiem tak, gaśnie smarowanie przy 1000 tak 100 obrotów silnika dopiero, bo przełącza wtedy przekaźnik ten od smarowania, że jest smarowanie, ale nadal jest małe. Tam rzędu około 13 bar jest bardzo małe, a powinno być 18. Przy takich obrotach jakoś ten śmiech. I są dwa podejrzenia, co na razie wam powiem. Jest albo rozszczelniony układ, albo rozwalony jest zawór redukcyjny niskiego ciśnienia. Dwie opcje. I tak z początku też klient sam te olei powymieniał, bo się zapalała kontrolka od zapchania filtrów, to wiadomo. A traktor tak był świeży kupiony, może jeszcze klient go ma może z 3 tygodnie, no może 4, nie cały miesiąc. To powymieniał wszystko pogasło, ale co? Jest problem ze smarowaniem przekładni, ale też jak wiózł pod obciążeniem, dostał poślizgu na przekładni, wyskoczył błąd na słupku od poślizgu. Czemu to był poślizg? Bo za małe było ciśnienie i po prostu sprzęgło popuściło, bo dobrze nie było ściśnięte ciśnieniem, cały problem. A teraz tak jest, trzeba zrobić teraz te ciśnienie, naprawić, żeby znów wróciło. Dla mnie, żeby lepiej było, <laughs> żeby tylko ten zrobić zawór, jak rozbierać skrzynię i patrzeć, w którym miejscu jest rozszczelniony układ. Ale to zobaczymy, zaraz uruchomimy go. Zaraz zobaczę ten. Znaczy, zaraz zobaczymy.
Tam w dole jest zegar, dobra. Poskręcane, dobra. Tylko teraz uruchomimy. Teraz uruchomimy. Dobra, odpalamy ciorta. Aktywnie nasz spala kontrolka. W rewersie. Dobra. Wczoraj palony nie był. Dobra. I widzicie, o. Chodzi, ma małe obroty. Się pali kontrolka. Na gazie ręcznym podkręcamy. O, i zaczyna gasnąć. Tu przy 800, ale jak się rozgrzewa, to na razie zimny olej, tam 10 stopni ma. Jak olej się rozgrzeje, to trzeba 1100, żeby ruszył. O, zapaliła się kontrolka od zapchania filtrów. O. O. Zapala, bo zimny olej. Coś tu jest z układem narobione. W większych obrotach poczuje pompa, się zapala czujnik. Jakby drożności nie mieć. Też o, wada następna. Coś się dzieje, zimny olej. Zobaczymy, zaraz może się rozgrzeje ten olej. O, gaśnie. Dobra, zaraz przyjdziemy tam i ciekawe, ile teraz obrotów mamy. Smarowania nie ma. Zaraz zobaczymy, podkręcimy, ile zgaśnie teraz. Przy zimnym oleju, bo to sprawdzamy teraz. Dobra. 850, dobra. Przechodzimy teraz na dół. Przechodzimy na dół. Valtra. Jeszcze zawór będę musiał robić. Mamy kontrolny ten. My tu mamy 13, 12,5 mamy. Takie o, widzicie. Olej ma 10 stopni.
850. O, już smarowanie, to olej się nagrzewa. Tu podkręcimy. O, 900. A, dobra. Widzicie, tu taki o z nim jest. Czy zapali? Jest, smarowanie nie ma. O, bo tam powietrze schodzi, ten zawór ten uszkodzony bezpieczeństwo, ale to nic. No i będzie trzeba go teraz. Pierwsze zobaczymy zawór, no. Trzeba zobaczyć zawór, a później będziemy głębiej go grzebać. Co tu z nim będzie dalej, zobaczymy. Dobra, tyle chciałem wam pokazać. Dzięki, na razie. A teraz już po naprawie Valtry właśnie robię film. Jak widzicie, 600 obrotów, no niecałe 600 obrotów. Na przykład nie mamy, może będzie widać, o, jest jak w normie, od 18 do 19 się mieści w normie. Się mieści w normie. Na wolnych obrotach smarowanie jest. Podkręcamy na 1000 obrotów. Mamy, teraz zobaczycie, mamy 19, 19 no i pół bara. Ale jak się nagrzeje, popatrzyłem na pełnych obrotach. Na pełnych obrotach dochodzi do niecałe 21, ale jak się nagrzeje olej na 50 stopni, to spadnie, będzie idealnie. Jak będzie rozgrzany ciągnik. Tak powinno być. Na przykład jeszcze w trakcie roboty wyszła jeszcze jedna robota, no zawsze bywając, że klient też mówi, że po przyłączaniu, jak jest włączone wycieraczki i się włącza kierunki, normalnie iskry szły spod obudowy. O tej, jak to by się siedziało, dobra, nie będę się rozsypiał śrubki. <laughs> To szło normalnie ten, iskry szły. To jak widać, o, załapało, widać jak brało miedź, widać, o, i kable przyszorowane. Tutaj jest, o, no zła ostrość, o. Czekajcie. Zamknij lampę, dobra. Kurde, jeszcze lampa się rozładowała, telefon. Jeszcze w tym miejscu. Jak wypalone. Zobaczcie, o jak I popaliło. To dobrze, że ktoś wstawił małe bezpieczniki, by większe były w cholerę, by popaliło wszystko. Ale dobra, zaraz to ponaprawiamy, porobię. I już będzie porobione. Z przekładnią porządek z tego z elektryką teraz w tym miejscu i tak oto wygląda. Dźwignia od zmiany rewersu i od postoju. Tak jest postój, stop, hamulec ręczny, tak jest neutralny, a tu jest wiadomo, przód, tył, dobra. Ale też jakiś kowler robił, bo oj, poklepane. Masakra. Ojej, też poklepane. To tak wychodzi, jak jest brak narzędzi. Wszystko się klepie. Dobra, to tyle.